Hej, zapraszam Was dzisiaj na filmik, na który na pewno wszyscy czekali, a na pewno czekały na niego moje nudomaniaczki. Dzisiaj zapraszam Was na film o najlepszych produktach nude do ust. Wszystkie cielaki, wszystkie nudziaki, wszystkie będą dzisiaj w filmie i konkretnie nie mówię, że chodzi o pomadki, bo dzisiaj będzie wszystko. Będą pomadki, konturówki, błyszczyki, no wszystko, co nam daje taki piękny, podkreślający usta, ale nie rzucający się w oczy efekt. Nosiłam się z zamiarem nakręcenia tego filmu już od jakiegoś czasu, ale zawsze chciałam jeszcze jedną rzecz przetestować i jeszcze jedną, i jeszcze jedną, a w tym momencie, kiedy stoimy w obliczu groźby wycofania ze sprzedaży niektórych z nich, myślę, że to jest najwyższy moment, żeby taki film nakręcić. Więc jeżeli taka tematyka Was interesuje, zapraszam do oglądania dalej. Jak zawsze w filmach tego typu wszystkie produkty, o których będę mówić, są usegregowane od najtańszego do najdroższego i podzieliłam sobie ten film na trzy części. Najpierw zaczniemy mówić o pomadkach, później o konturówkach, a na samym końcu o błyszczykach. Wszystkie informacje, w której części filmu mówię o jakiej rzeczy, macie tutaj. Jeżeli Was interesują tylko błyszczyki, to od razu wiecie, dokąd przewinąć. Jak tak patrzę na wszystkie moje dzisiejsze propozycje, to one są bardzo zróżnicowane, nie tylko pod względem ceny, ale też pod względem formuły. Bo dzisiaj pokażę Wam zarówno te pomadki kremowe, matowe, lekkie w konsystencji, jak i super ultra zastygające i długotrwałe aż po następny dzień dosłownie. Zaczynamy od najniższej półki cenowej oczywiście i pierwsza propozycja na dziś to jest pomadka z Bell, Bell Hypoallergenic Powder Lipstick w odcieniu zero jeden. To jest pomadka, która jest ze mną już od dłuższego czasu i to jest taki, wiecie, ulubieniec, do którego wracam, no właśnie cyklicznie. Ona jest na stałe w mojej torebce i ja przed dzisiejszym filmem musiałam zrobić wielki research torebkowy, czyli ogólnie przejrzeć wszystkie torebki i miejsca, w których mogłabym mieć pomadki, żeby o niczym nie zapomnieć. Ja Wam ją polecam za każdym razem, kiedy pojawia się temat najlepszych drogeryjnych produktów, bo to jest taki piękny kolor nude, który musicie po prostu mieć, tak po prostu na wszelki wypadek. A fakt, że kosztuje tylko siedemnaście złotych, choć też pewnie można dorwać ją taniej, no tylko dodatkowo zachęca. To jest bardzo twarzowy, nie wymywający wszystkich rysów twarzy odcień, taki raczej wpadający w różowe tony. A żebyśmy się wszyscy zrozumieli, przez niewymywający mam na myśli taki kolor, który nie sprawia, że wyglądacie choro lub wasze usta kompletnie znikają z powierzchni twarzy. Bo też nie o to chodzi z kolorami nude. Kolor nude ma nam pięknie te usta podkreślić, ale w taki nie rzucający się w oczy sposób, przy okazji podkreślając ich kształt i sprawiając, że ogólnie wszystkie rysy są w równowadze. No i to jest jeden z takich produktów, które świetnie się sprawdza, świetna pomadka. Następne w kolejności dwa produkty, które chyba spokojnie możemy nazwać liderem w ilości odcieni pomadek, które przy okazji nie rozbiją banku. Jest to Golden Rose i mam tutaj pomadki z dwóch różnych serii. Tu jest normalna ta Long Stay, a to jest My Matte Lip Ink.
I różni te formuły tak naprawdę komfort noszenia, ale też długość utrzymywania się na ustach. Long Stay jest pomadką typowo matową, zastygającą, chociaż nie zauważam, żeby była jakaś super też wysuszająca. Nie jest taka jak na przykład nowe pomadki z Anastazji, które w tym momencie dla mnie nie są do noszenia. Ona pomimo mojego obecnego zamiłowania do błyszczyków dalej jest komfortowa na ustach i nosi się ją bardzo dobrze i przez to, że jest matowa, jest też długotrwała. Mi konkretnie chodzi o odcień dwadzieścia dwa. To jest co prawda dość ciemny kolor, ale świetnie wygląda na ustach zarówno sam, jak i w połączeniu z jaśniejszym odcieniem na środku, uzyskując efekt ombre. Jej cena to około dwadzieścia złotych, także świetny kolor, cudowna formuła. My Matte Lip Ink też kosztuje około dwadzieścia złotych. Ona już jest bardziej taką piankową konsystencją, jest bardzo przyjemna w noszeniu na ustach. Jest bardzo cienka, ale zarazem mocno napigmentowana, więc nie ma problemu, żeby sobie ten kolor, ten kształt ust wyrysować. Też konkretnie mówię Wam o odcieniu zero trzy. Jest to odcień, który idzie trochę bardziej w stronę tych bardziej różowych nudziaków, ale dalej nie jest, wiecie, aż tak zdecydowanym różem, żeby nie można go cielistą pomadką nazwać. Za następną pomadkę zapłacimy coś około dwudziestu sześciu złotych i wiem, że bywają problemy z jej dostępnością, bo ona jest bardzo często wykupowana. Jest to tradycyjna pomadka w sztyfcie z Revolution Pro we współpracy z Natalią Siwiec w kolorze Biscuit. To jest taki piękny, beżowy nudziak. To już jest właśnie kolor taki bardziej idący w stronę beżu niż różu. Jest to pomadka matowa, która w swojej konsystencji bardzo przypomina mi te matowe pomadki w sztyfcie z Hudy, tylko właśnie za ułamek ceny. Ja bym powiedziała, że to jest taki ciepły, beżowy odcień, lekko wpadający wręcz w brzoskwinie, bardzo twarzowy kolor, który nie dość, że właśnie jest odcieniem nude, czyli jest takim, wiecie, nie rzucającym się w oczy, to jeszcze ładnie te usta wydobywa i sprawia, że są takie ożywione. To jest matowa formuła, która jest jednak bardzo komfortowa na ustach. Dodatkowo jest bardzo mocno napigmentowana, więc można ją też nosić tak, jak zresztą proponuje autorka kolekcji, czyli Natalia Siwiec, czyli dosłownie tylko bierzemy na paluszek, wklepujemy w usta i to też daje cudowny efekt, przez wzgląd na to, że jest ona po prostu mocno napigmentowana. Następna pomadka na pewno jest najtrwalszą ze wszystkich Wam dzisiaj prezentowanych, ale ze względu właśnie na tą swoją ultratrwałość będzie miała swoich zwolenników i przeciwników. Chodzi o pomadkę z Avonu z tej serii Power Stay i to jest kolor Non-Stop Nude. To jest przepiękny odcień, taki klasycznie nudziakowy. Myślę, że jak większość z Was myśli o cielistej pomadce, to pomyśli o takim właśnie kolorze. To jest pomadka, która jest ultra trwała i zrozummy się dobrze, ultra trwała. Jeżeli kiedykolwiek używaliście pomadek z Maybelline, tych Super Stay Matte Ink, to mniej więcej będziecie wiedzieć, o co chodzi. Tylko wyobraźcie sobie tę pomadkę z Maybelline jeszcze na sterydach. To jest jeszcze bardziej trwała formuła i bardzo podobna w swojej konsystencji. Ona dość dużo się nabiera z tego opakowania, więc tutaj bym uważała, ponieważ tak samo jak w przypadku pomadek z Maybelline, sekretem do sukcesu jest używanie bardzo małej ilości.
Dlaczego? Dlatego, że jest to pomadka super mocno zastygająca, bardzo wyczuwalna na ustach, więc im cieńsza warstwa, tym lepiej. Zresztą ona jest też bardzo mocno napigmentowana, więc już ta cienka warstwa wygląda dobrze i można też tą cienką warstwą bez problemu wyrysować precyzyjny kształt, jeżeli na tym akurat Wam zależy. To jest przepiękny odcień nude, jest wart Waszej uwagi, tylko pamiętajcie, jeżeli macie wrażliwe usta lub łatwo się wysuszają i próbowałyście tych pomadek z Maybelline i się Wam nie sprawdziły, to podejrzewam, że ta również się Wam nie sprawdzi, ale jeżeli jesteście fankami Maybelline, to może to będzie idealny odcień nude dla Was, bo osobiście w tych odcieniach Maybelline nie znalazłam ładnego, cielistego koloru. Producent obiecuje, że jest to pomadka szesnastogodzinna. Ja bym powiedziała, że to są bardzo skromne obietnice, bo według mnie to jest pomadka dwudziestoczterogodzinna. Ona się utrzymuje na ustach przez cały czas i dopiero może ją zmyć płyn dwufazowy z Waszych ust. Czy tego chcecie, czy nie. No i przechodzimy do mojego absolutnego faworyta, którym Was męczę przez ostatnich kilka miesięcy. Jest to pomadka z L'Oreala Rouge Signature w odcieniu sto dwadzieścia dwa I Tease. I to jest właśnie pomadka, o której słyszałam od Was, że ma zostać wycofana. Więc może nie tyle zostać wycofana, że była to jakaś edycja limitowana, bo ten odcień, z tego co wiem, był dostępny tylko i wyłącznie w Super-Pharm. Więc jeśli tak jak ja jesteście wielkimi fanami tego koloru, albo jeszcze się nie zdecydowaliście na zakup, to być może jest to ostatni moment, żeby się w niego zaopatrzyć. Ten kolor sto dwadzieścia dwa to jest przepiękny, neutralny nudziak. On jest tak boski, że wiem, że jeżeli się raz jej spróbuję, to już nie można jej odłożyć. Jestem idealnym na to przykładem. A dodatkowo jest to tak delikatna, piankowo-wodnista formuła, że jest kompletnie niewyczuwalna na ustach. Jest bardzo komfortowa w noszeniu. To jest też pomadka o takiej trochę dziwnej konsystencji właśnie ze względu na tę swoją wodnistość. Bo przy pierwszej warstwie otrzymujemy bardzo delikatny efekt kolorystyczny, ale można ją bez problemu budować. I ja przeważnie na co dzień nakładam około dwóch warstw, natomiast nawet jeżeli postanowicie zbudować ją do pełnego krycia, czy w ciągu dnia zechcecie ją dołożyć, to jest to pomadka, która się idealnie nadaje do poprawek, która w ogóle się nie waży, nic się z nią nie dzieje, no jest super. Naprawdę uwielbiam tę formułę i ten kolor zwłaszcza. No i miałam nie lada problem z tym, żeby jakoś zaklasyfikować tę pomadkę dzisiaj w tym rządku cenowym, bo możemy ją dostać od około trzydziestu złotych do około siedemdziesięciu złotych, zależnie od tego, gdzie ją chcecie kupić. I ostatnio widziałam też, że właśnie w Super-Pharm jest na promocji. Także ogólnie I Tease z L'Oreala, <sighs> no uwielbiam, uwielbiam ten kolor. Zresztą wiecie, że mam ostatnio obsesję na jej punkcie. A skoro mowa o obsesji, to nie mogłabym w tym zestawieniu pominąć mojego zeszłorocznego ulubieńca, jakim jest oczywiście Wenus z Hudy.
To jest pomadka, która jest troszeczkę jaśniejsza od tych, które Wam teraz zaprezentowałam. I to jest też taki cieplejszy kolor, który i tak nadal, mimo swojego jasnego odcienia i ciepłego odcienia, nie wypłukuje Was, tylko jest taką częścią Was. I te usta może są troszeczkę mniej zauważalne, ale są podkreślone. To jest taki kolor, który można by opisać jednym z tych nudziaków, które Wam dosłownie powiększają usta. Coś takiego jest w niektórych kolorach, że nakładacie go normalnie tak jak zawsze, jakby nie obrysowując, wiecie, od brody po nos, a wydaje się Wam, że te usta są większe. No to to właśnie robi Wenus z Hudy. Jak się tak zastanowię, to ja właściwie przeszłam przez prawie dwa opakowania tej pomadki, bo skończyłam całe opakowanie duże i jedną miniaturę, no i jestem gdzieś w połowie tego opakowania. Po prostu jest to kolor, na, na punkcie którego ja miałam obsesję. Może nie w zeszłym roku, ale chyba dwa lata temu. Nawet przy opalonej skórze on dalej wygląda ładnie i nie jest jakiś super jasny. No jest to naprawdę wyjątkowy kolor. I to jest dodatkowo formuła, która jest troszeczkę podobna do tej z L'Oreala, czyli ona jest taka bardziej wodnista. Może te wodniste pomadki nie są aż tak długotrwałe, bo nie mam złudzeń, że ta pomadka ze mną wytrzyma bez poprawek od rana do wieczora, ale przez to jest niewyczuwalna i bardzo komfortowa na ustach i tak samo jak ta z L'Oreala nadaje się idealnie do dokładania jeszcze w ciągu dnia czy jakichś ewentualnych poprawek. Jest to już trochę droższa pomadka, bo zapłacimy za nią około stu sześciu złotych, ale wydaje mi się, że jest jak najbardziej warta swojej ceny ze względu na tę wyjątkową formułę i na przepiękny kolor. Jeśli jednak jesteście fanami bardziej neutralnych odcieni i takiej typowej kremowej formuły w sztyfcie, no to mam dla Was coś idealnego i jest to pomadka z Natashy Denony z tej serii I Need a Nude w odcieniu Noah. To jest taki właśnie neutralny, kremowy, bardzo komfortowy, troszkę błyszczący się na ustach odcień. No, bardzo dobra pomadka, dodatkowo przepięknie pachnąca. Czym to pachnie? Słodko, orzechowo, chyba znacie ten zapach. Troszkę już przypomina um, te pomadki z Maca. To jest jedna z tych pomadek, która sprawi, że w ciągu dnia dostaniecie milion pytań pod tytułem Co masz na ustach? Ona ma tak unikatowy, przepiękny, neutralny kolor, a dodatkowo fajną, kremową, błyszczącą formułę, która, jak to w takich pomadkach przeważnie bywa, jest komfortowa na ustach. No i też no, eleganckie opakowanie, tak? Ono jest, wiecie, białe, na magnes, ładnie się prezentuje, wyciągając ogólnie z torebki. I za ten piękny kolor, komfortową formułę, no i też piękne magnesowe opakowanie musimy już zapłacić około stu dziewięciu złotych. I ostatnia propozycja z kategorii pomadek, zarazem też najdroższa z nich, jest to pomadka z Hudy w odcieniu Board Meeting. To jest taka tradycyjna, matowa pomadka w sztyfcie i ona jest właśnie kremową pomadką o matowym wykończeniu. Ja bym ten kolor określiła ciepłym beżem.
Czy coś Wam to mówi? Czy ja już dzisiaj coś takiego powiedziałam? Tak, na temat pomadki z Revolution Pro i Natalią Siwiec. Chociaż jak porównuję oba kolory obok siebie z bardzo bliska, bardzo czepiając się, to zauważam, że ta pomadka z Hudy jest troszeczkę, troszeczkę bardziej ciepła, a Natalia minimalnie bardziej różowa, ale to są takie różnice, które na ustach nie będą zauważalne. Największa różnica, powiedziałabym, tutaj jest między właśnie konsystencją jednej a drugiej. Huda łatwiej sunie po ustach, więcej tego koloru się um, transferuje po pierwszym pociągnięciu, co może być dla Was plusem lub minusem. Nie zmienia to jednak faktu, że obie są fajne, obie są warte uwagi, po prostu zależnie od tego, jaka półka cenowa Was interesuje, bo pomadka z Hudy kosztuje już około stu trzydziestu pięciu złotych. To wszystko, jeżeli chodzi o pomadki, przechodzimy do konturówek. Tylko pamiętajcie też proszę o tym, że konturówka, mimo iż nazwa wskazuje na to, że mamy nią obrysować kontur ust, to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby nałożyć ją na całe usta i nosić normalnie jako pomadkę. Ja właśnie też w tej funkcji ich używam. Rzadko kiedy nakładam konturówkę, a później inny produkt jako pomadkę. Chyba że robię jakieś szczególne ombre, ale jeżeli na co dzień, to raczej nie. No i zaczynamy znowu od najniższej półki cenowej. Tutaj nie będzie jakiegoś strasznego rozróżnienia, bo mam dla Was tylko cztery propozycje i cztery tak piękne, nudziakowe kolory, że na pewno się zakochacie. Pierwsza z nich to jest oczywiście niezastąpiona konturówka z Pierre René Lipmatic w odcieniu zero osiem. Ona kosztuje około siedemnaście złotych, a jest tak pięknym nudziakiem. Ona jest niemalże identyczna jak ta pomadka z L'Oreala, moja ulubiona, z tym, że to jest konturówka zastygająca. Ona jest bardzo długotrwała. Więc jeżeli spróbujecie nałożyć ją na całe usta jak pomadkę, to macie zapewnioną trwałość przez cały dzień. I przez to, że zastyga, może być trochę wyczuwalna na ustach. Od razu uprzedzam, ale trwałość ma swoje plusy i minusy. Jednym z tych minusów jest właśnie dość mocne odczucie na skórze. Także Lipmatic z Pierre René, świetna i bardzo tania konturówka. Następna konturówka to jest niestety, znaczy nie, że niestety mój ulubieniec, ale mój ulubieniec, który niestety zostaje wycofany. Jest to konturówka z Sephory w odcieniu zero dwa. To jest ta żelowa konturówka Gel Lip Liner. I te konturówki rzeczywiście zostają wycofane i jeżeli udacie się do Sephory, to całkiem możliwe, że one nie będą wyłożone, tylko będą schowane w szufladzie i trzeba będzie po nie, jakby o nie zapytać konkretnie. Ja zrobiłam już zapas, nie ukrywam, kupiłam jeszcze cztery sztuki tak na zaś, bo to jest konturówka, która ma nie dość, że przepiękny kolor, ja dzisiaj ją mam na ustach z błyszczykiem. Ona sama w sobie nie jest zastygająca, jest bardzo przyjemna na ustach, niesamowicie komfortowa i ona ma w sobie taki delikatny blask, prawie jak taka tradycyjna kremowa pomadka, czyli coś takiego jak ta z Nataszy Denony.
Czyli od razu Wam zapewnia blask na ustach, super komfort, no i właśnie przepiękny kolor. I to jest też konturówka automatyczna, tak samo zresztą jak ta z Pierre René, czyli nie musimy mieć ze sobą temperówki, jak już ją stępimy, tylko wiecie, wykręcamy, a dodatkowo z drugiej strony jest jeszcze taka mini temperóweczka, więc gdybyście chcieli ją dokładnie doprecyzować, to też nie ma problemu. Także jeżeli znowu, tak samo w przypadku tej z L'Oreala, jesteście fanami tego konkretnego odcienia konturówki, to jest najwyższy czas, żeby się w nią zaopatrzyć, czy też zrobić sobie zapasy. Jej cena to jest coś około trzydziestu sześciu złotych. Kolejna konturówka, która też kosztuje około trzydziestu sześciu złotych i ma bardzo podobny odcień do tej z Sephory, z tą różnicą, że jest to już konturówka normalnie temperowana, to jest Nabla Velvetine w odcieniu Touch Me. Kolejna różnica między tymi dwoma konturówkami to to, że ta konturówka z Nabli zastyga, więc też jest trwała, tak samo jak ta z Pierre René. Tylko no właśnie, to już jest konturówka, która um, wymaga temperowania, więc musicie mieć osobne narzędzie, żeby ją zaostrzyć. Może nie jest to jakiś super duży minus, ale jest to coś, co warto mieć gdzieś tam z tyłu głowy, tym bardziej, jeżeli chcecie mieć ją na stałe w torebce. I ostatnia konturówka, którą chciałam Wam dzisiaj polecić, kosztuje około sześćdziesiąt siedem złotych, więc jest zdecydowanie najdroższa. I jest to znowu konturówka zastygająca, temperowana, tylko już w bardziej neutralnym odcieniu od tych poprzednich trzech. To jest konturówka z Collistara w odcieniu jeden, która notabene pojawiła się w którychś ostatnich ulubieńcach albo minionego miesiąca, albo dwa miesiące temu. Bardzo fajna konturówka, przepiękny kolor, który właśnie jest takim neutralnym beżem, może nawet troszeczkę bardziej chłodnym. No zdecydowanie wyróżnia się na tle tych trzech, które Wam pokazałam przed chwilą. I zostały nam jeszcze do omówienia błyszczyki, chociaż nie ukrywam, że dzisiaj te błyszczyki są trochę tak na doczepkę, bo choć same z siebie może nie robią super efektu nude na ustach, to stanowią piękne dopełnienie do cielistych pomadek. I cztery błyszczyki, które ja najbardziej lubię, po które sięgam najczęściej i według mnie są najlepsze, możemy właściwie opisać tak zbiorowo jako gęste, długo utrzymujące się, klejące błyszczyki. I zaraz, zanim przestaniecie mnie słuchać, klejące się błyszczyki mają ten plus, że utrzymują się bardzo długo i przy okazji nawilżają wasze usta. Jeden z nich oczywiście te usta będzie powiększał i wyraźnie to zaznaczę, żeby ludzie, którzy tego nie lubią, nie kupili czegoś w ciemno. Ale oczywiście one się kleją, ale normalne błyszczyki też się kleją, więc ten problem z, wiecie, włosami na ustach w czasie wiatru i tak będzie występował i tak, a mamy więcej benefitów przy tych klejących się formułach. Pierwszy błyszczyk, który chciałabym Wam polecić, jest właśnie tym powiększającym usta. Jest to oczywiście Eveline Oh My Lips, ta wersja Chili, bo chyba jak się zastanowię, to ta Chili jest tą, którą lubię najbardziej. I to jest błyszczyk, który kupicie w Rossmannie na tym dziale pielęgnacji ust, nie w szafie Eveline, także od razu Was uczulam. Kosztuje około siedemnaście złotych i jak o, o uczuleniu mówimy, to często dostaję od Was w komentarzach uwagi um, mówiące o tym, że ten błyszczyk Was chyba uczulił, bo pojawiło się, pojawiła się taka bardzo zaogniona reakcja na ustach. No właśnie na tym polega powiększenie tych ust, że one są jakby podrażnione I przez to się powiększają dosłownie jakby były no, lekko rozpulchnione. Także to nie jest reakcja alergiczna, to chyba że dostałyście chemicznego poparzenia, że aż się Wam, wiecie, zaczęła łuszczyć skóra, że był to ból nie do zniesienia, no to wiadomo, tak, okej, to wtedy nie jest dla Was. Ale tak, oczywiście ja również, kiedy używam jej w ten sposób, że chcę uzyskać efekt wyraźnego powiększenia ust, czuję mrowienie. Jeżeli nałożę ten błyszczyk poza kontur ust, to ten efekt powiększenia jest najbardziej wyraźny i najmocniejszy, ale też pojawia się zaczerwienienie na skórze dookoła, ta, ogólnie tam, gdzie został nałożony. Także nie jest to jakieś specjalne uczulenie, on tak działa, czyli przez podrażnienie powiększa usta. Jest to do przeżycia, ja ogólnie bardzo lubię takie szczypiące błyszczyki, także ogólnie ten Eveline, no ja już nie wiem przez ile opakowań przeszłam. Ten następny błyszczyk jest zdecydowanie najbardziej klejącą propozycją ze wszystkich, jakie Wam dzisiaj pokażę. Jest to Bell Hypoallergenic Super Nude Gloss i mi konkretnie chodzi o odcień zero sześć. To jest taki brzoskwiniowy kolor i on jest dość jasny, ale przez to, że jest tak mocno klejący i w ogóle ma w sobie też sporo koloru, to jest taki mocno napigmentowany błyszczyk, który lepiej używać w małej ilości. I też ze względu na swoją kleistość lepiej używać go w małej ilości, natomiast na pewno będziecie zadowoleni z efektu, jaki uzyskacie, nakładając minimalną ilość go, wklepując na sam środek ust. Bo wtedy zrobicie takie minimalne ombre, właściwie z którąkolwiek pomadką czy konturówką, o której dzisiaj mówiłam. Dodatkowo uzyskując piękny, naturalny, zdrowy blask ust, bez takiego kompletnego rozpuszczania pomadki, jak to niektóre błyszczyki potrafią zrobić. Cena około dziewiętnaście złotych. Kolejna propozycja może się wydawać droga, bo za taki malutki błyszczyk płacimy pięćdziesiąt złotych, ale nie płacicie tylko za ten błyszczyk, bo w zestawie są też jeszcze trzy konturówki, które też są bardzo twarzowe. Natomiast to ten błyszczyk najbardziej przyciąga moją uwagę. Jest to kolekcja Glam Shopu we współpracy z Zuzią La Makeup Ebella. To jest taki brązowo-złoty błyszczyk, który w opakowaniu jest o wiele bardziej intensywny niż to, jaki efekt daje na ustach, bo na ustach zostawia tylko piękną, złotą poświatę. Przepięknie to wygląda, no i właśnie używany też z którąkolwiek z dzisiaj prezentowanych pomadek czy konturówek, na pewno da Wam taki efekt, jaki się Wam będzie podobał na wiele miesięcy. I ostatni błyszczyk na dziś, który jest już chyba trochę takim kultowym kosmetykiem i on miał rzeszę fanów, zanim ja w ogóle go odkryłam. To jest błyszczyk z Sephory Outrageous Pump. To jest błyszczyk, który ma nam podkreślać i powiększać usta. I choć ja tego powiększenia samego z siebie nie czuję, to przynajmniej nie takiego jak daje ten błyszczyk z Eveline, to jest to taki efekt chłodzenia, może coś bardziej mentolowego jest w jego składzie. Natomiast takiego powiększenia jak tutaj nie uzyskacie, co może być dla Was dobrą lub złą informacją, nie zmienia to jednak faktu, że jest to błyszczyk klejący, długo utrzymujący się i dodatkowo o przepięknym kolorze. Bo mi chodzi konkretnie o ten odcień zero dwa. To jest piękny nudziak, który u mnie też często na ustach gości sam, bo tak piękny kolor na ustach daje, no i dodatkowo bardzo długo je nawilża. On się zachowuje wręcz jak taki nawilżający balsam. To jest błyszczyk z tych no, minimalnie droższych, bo choć ten z Z Glam Shopu płacimy pięćdziesiąt złotych, to mówię, nie jest on sam, a ten kosztuje pięćdziesiąt pięć złotych. To myślę, że też warto go mieć, bo on często był nazywany zamiennikiem do błyszczyku z Diora. Tego z Diora nie używałam nigdy, ale ten skradł moje serce. Także konkretnie odcień zero dwa. Przepiękny, przepiękny, cudowny nudziak. I to już wszystko na dziś. To były wszystkie cieliste pomadki, konturówki, błyszczyki, ogólnie produkty do ust w odcieniu nude, które no, uważam, że powinniście znać. One są po prostu najlepsze, są cieliste, są przepiękne. Oczywiście musimy zwrócić uwagę też na to, że to, jak dana pomadka nude będzie wyglądać u każdego z Was, zależy od naturalnych predyspozycji, od koloru skóry, od pigmentacji ust, od wszystkiego, od koloru włosów nawet. Ale te odcienie, które Wam dzisiaj pokazałam, są przetestowane nie tylko na mnie, bo jeżeli coś mi się podoba, to idzie ze mną do studia i później jest używane na modelkach. Więc one są też przetestowane na innych um, opcjach kolorystycznych, więc myślę, że będziecie z nich zadowoleni. Tym bardziej podejrzewam pomocne okaże się takie zbiorcze zestawienie wszystkich odcieni koło siebie, bo wtedy najbardziej widać te niuanse między odcieniami. Ale tak, to są najlepsze produkty nude moim zdaniem, które są obecnie dostępne na rynku, jeszcze są dostępne na rynku, bo pod względem formuły, odcieni czy wykończenia, każdy z nich jest w jakiś sposób unikatowy. No i myślę, że każdy znajdzie tutaj coś dla siebie. Oczywiście w opisie pod filmem znajdziecie wszystkie informacje na temat produktów, o których dzisiaj mówiłam, wraz z linkami, pod którymi możecie je znaleźć. I tam też są szczegóły mojego makijażu, moje bluzki. A jeżeli chodzi o moje paznokcie, to pokażę je Wam z bliska i powiem, jak je wykonać dopiero w środę. Także paznokcie maniaczki się widzimy w przyszłym tygodniu. No i oczywiście nie możecie teraz przegapić okazji, żeby się pochwalić swoimi ulubionymi kolorami nude. Koniecznie wypiszcie mi przynajmniej trzy. Trzy ulubione pomadki cieliste, pomadki nude. Może coś ciekawego też odkryję, bo wiecie, że jestem nudomaniaczką. A jeżeli się Wam ten filmik spodobał i miło spędziliście ze mną dzisiaj czas, to proszę Was o zostawienie kciuka do góry. I przypominam jeszcze o możliwości subskrybowania kanału, żeby być na bieżąco z nowymi filmami. Dwa filmiki tygodniowo zawsze się pojawiają. Ostatnio takie dwa były. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Pa!